Jestem piękna zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Moje ciało to prawdziwe dzieło sztuki. Każda jego część emanuje pięknem i doskonałością. Mój biust jest okrągły i piękny, dodając mojej sylwetce subtelnej elegancji i ponętności. Jest źródłem mojej kobiecości i pewności siebie. Moje ramiona są pięknie wyrzeźbione, subtelnymi mięśniami, które dodają mojej sylwetce elegancji i siły. Moje pośladki są niczym brzoskwinie, pełne kształtu, jędrności i wyjątkowej atrakcyjności. Są odbiciem mojej witalności. Moje nogi są smukłe i pięknie wykonturowane, dodając mojej postawie gracji i zmysłowości. Moja skóra jest gładka jak aksamit, a każdy dotyk jest niesamowicie przyjemny i rozkoszny. Moja cera jest idealna, promienna i pełna blasku, dzięki czemu moje piękno naturalne wydobywa się na powierzchnię. Jestem tak piękną kobietą, że nie potrzebuję makijażu. Moja uroda jest wystarczająca, by zachwycać innych. Moje paznokcie zawsze są zadbane i lśniące, dodając elegancji moim dłoniom. Mój brzuch jest twardy i płaski, co podkreśla moją zdrową kondycję fizyczną. Mam piękną kobiecą figurę, którą kocham i która zyskuje podziw innych. Jestem dumna ze swojego wyjątkowego ciała, które jest manifestacją mojej wewnętrznej i zewnętrznej urody. Przyciągam pozytywne uwagi i podziw innych ludzi. Moje ciało jest darem. Uwielbiam i akceptuję każdą część swojego ciała z miłością i szacunkiem, a moje piękno jest nie tylko widoczne na zewnątrz, ale także promieniuje od środka.
Uwielbiam i akceptuję każdą część swojego ciała z miłością i szacunkiem, a moje piękno jest nie tylko widoczne na zewnątrz, ale także promieniuje od środka. Uwielbiam i akceptuję każdą część swojego ciała z miłością i szacunkiem, a moje piękno jest nie tylko widoczne na zewnątrz, ale także promieniuje od środka.